Dobra godzinka na odpalenie fajnej mojej ulubionej gry, czyli klient Riot i LOL. Nie no, żartuję. Lola, <laughs> pcha, tfu! No Lola. No to jak nie to, to... Oczywiście Fortnite! Dobrze, że tego gówna nie mam zainstalowane. Oczywiście chodzi o Team Fortress 2. I... Bam. No jak widzicie, jesteśmy w Team Fortress 2. O dziwo, mało graczy jest. Nie wiem dlaczego. Że mało graczy jest teraz. Nie wiem dlaczego. Dosłownie nie wiem dlaczego. Ale zdarzają się jeszcze boty. Dzisiaj. Jedni boty, które mają jeszcze hashtag, że dzisiaj dzień jest bota, który atakuje lub rani. Bot Hard Day. Trochę dla mnie to boli, ale no. Jesteśmy w Team Fortress 2, tak jak w tytule mówię, my będzie bardziej pogadankowo niż pograniowe. No. Będziecie ogólnie mieli tam w opisie bardziej <laughs> ogarnięte tam napisane. Ale dzisiaj jest dzień, gdy protest jest. Robimy protest właśnie, mam hashtag savetf2, który gramy dzisiaj scoutem. Save TF2, które polecam dawać. Właśnie jak ktoś zostawi sobie... Trochę się nie spodziewałem. Trochę właśnie jest protest społeczności Team Fortress 2, żeby w końcu Valve zauważyło, a nie żeby zauważyło nas ból z tymi botami. Te boty trochę nas psują reputację gry fajnej. Niestety.
I just figured out how to have sex with children and kill them.
Please tell me this doesn't have anything to do with
Sex with children.
Dobra.
I agree.
Peter Griffin się odpalił, widzę tutaj.
Ogólnie TeamFortress2 to jest klasyk. Sami wiecie. Już nie pamiętam, nie chcę wam nic... Okej. Nie chcę wam nic ściemniać, kiedy by powstało TeamFortress2, bo nie pamiętam. Szczerze, tak <laughs> stara to jest gra. Tak kultowa, że mi się tak fajnie dalej gra. Ostatnia update miała w 2017, przypomnijmy, Jungle Inferno. Każdy sobie to właśnie przypomina. Ale właśnie. Czy ta gra, przez to, że miała dopiero wtedy update, umiera? Nie. Społeczność dalej chce grać, społeczność dalej chce walczyć o nią. Ogólnie moja historia z TF-em jest taka, że no tak sobie zacząłem grać w dawno. Nie wiem, czy to był 2015 czy co. Ale chyba wtedy zacząłem grać. No i tak sobie grałem, grałem, pogrywałem.
That is the best cheat I've ever had.
Ogólnie zaczęło się to wszystko od tego, że zacząłem oglądać filmiki TF2 od Marcina 4007. Dopiero ogarnąłem, co to za gra, ponieważ oglądałem Garry's Moda. Pierwsze co moje przeżycie to był Garry's Mod. Ale nie, że grałem, ale że zasunąłem, że się dowiedziałem.
If you don't
I to jest tak, że Garry's Mod, potem TeamFortress2. Polubiłem tą grę. Mój przyrodni brat pozwolił mi pograć tą grę. Ale potem dostałem grę Lego Marvel Super Heroes 2. Oczywiście do tego trzeba było założyć już Steama, bo do tych już nowszych gier Lego trzeba założyć Steama. No i więc założyłem. Ale <clears throat> ta gra jest świetna. Różne techniki może grać. Nigdy im powiedzą, że Overwatch jest siódemką. Zgadzam się, też się lubię. Ale TeamFortress2 już ma swoje lata, a dalej cieszy. Cieszy swoje oczy, swoją grafiką, która się nie starzeje. W sumie wszystko musi się starzeć. Ta grafika już jest stara, ale i tak tak cieszy oczy. Nie zmieni. Nie. <laughs> Nie kłammy, że nie. TeamFortress2 grafika. Kurwa, to jest coś. I no, pierwszy TeamFortress2 na pierwszym koncie, wziąłem to Lego. Właśnie, no, pierwsza gra multiplayer moja. Strzelanka, jeszcze to w ogóle.
Darmowa. To wszystko zmieniło, że darmowa. <laughs> Może dlatego zacząłem grać. Ale no, Team Fortress 2 to jest taki klasyk. A Valve nie chce nam pomóc walki z botami. Już nie chodzi tam o update'y nowe. Ale chociaż o walkę z botami, żeby choć te boty zniknęły. Znaczy ja tego najbardziej chcę. Już nie mówię o update'ach, ale chociaż żeby po prostu dać społeczności wolną rękę, żeby update'owali na przykład Team Fortress Classic, Team Fortress, tam jeszcze był Deathmatch, jak dobrze kojarzę nazwę, a mogę się pomylić, coś podobnego do Quake'a. I ta gra cieszy. Już widzicie tutaj, że już moich dwóch znajomych właśnie ma hashtag savetf2 i gra w TF2. Co ja tutaj? To pogram na banjo, to pogadamy. No trochę się powtarzam już. Wiem. Nie mam strony, że do tego, tak jak niektórzy youtuberzy, którzy nagrywali na przykład Ewelinkę Zniszczenia, którą pozdrawiam, gdyby to obejrzała. Fajno, jak ją spotkałem raz <laughs> na casualu, mając odpalone wszystkie te mapy. Jeszcze raz wam pokazuję, jakie mapy mam odpalone. I mam odpalone wszystkie. Ale dlaczego? Bo lubię te tryby. Te inne tryby już do mnie nie pasują. Znaczy, bym pograł, ale tam nikt nie gra w to, więc po co mam to mieć włączone? Zazwyczaj to pewnie bym tam spotkał boty. Ale no. Ale właśnie spotkałem Ewelinkę Zniszczenia. Tam <laughs> popisałem tam, że fajnie broni inżynierów. Ja dałem jej komentarz pod filmem jednym. <laughs> Ale no. Team Fortress 2. Wróćmy do tematu. Musimy ratować Team Fortress 2, więc dzisiaj, jak zobaczycie ten film, udostępnijcie ten film. Dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, jakie wasze były początki z Team Fortress 2. Dajcie hashtag save, tak jak ja mam, savetf2 na końcu komentarza, żeby fajnie było. Ty, czy się pozwoli do mnie przebrać? Kurde. To ci się pozwolił do mnie przebrać. No i napiszcie, damy wam serduszko specjalnie. Zostawcie łapkę w górę, żeby inne filmy też, które jakiego typu. To jest moim aimem, nie tak, no. I właśnie powiedzcie, czy Team Fortress 2 to martwa gra?
W sumie trudno się nie zgodzić, że to oczy, że i tak ludzie w to grają. No cóż, u mnie serie są dwie z TF-a dwójki. Nie nazywam się youtuberem TF-owym, ale nagrywam TF-a, bo lubię. Nagrywam gry, które lubię nagrywać. I to mnie cieszy, że mogę nagrywać gry, które lubię. I jedną z nich jest właśnie TeamFortress2. To bardzo cieszy mnie. I to bardzo. Niby zwykła gierka, ale cieszę się, że społeczność w końcu ruszyła dupę i zrobiła protest. Jednodniowy, ale może to się pociągnie na drugi dzień. Może więcej ludzi ustawi sobie savetf2 na hashtag niku. Może całe serwery będą z tym hashtagiem w niku. Może w końcu będzie aż tyle graczy na casualu, że może przestaną boty się pojawiać, bo nie będzie aż tak, wiecie, dołączy bot i od razu będzie kiknięty, tak jak teraz się pojawił bot. I oczywiście red kick bot. Sekunda. Będzie i będzie kiknięty. Nie zdadzą rady wejść więcej. Oni. No. Już z tym działają. Już od razu rzucają. No. Mówię o tym. Więcej botów będzie wyrzucanych. Bo taka historia z botami. Boty powstały po to, bo 2 powstał. Te boty powstały przez to, że gra ludzi nie cieszyła już pewnej grupy. Przez to, że nie ma update'ów i tak dalej. Więc pomyśleli, że innym też zniszczą grę. I tak sobie pograją. Z botami wrzucą cheaterskie, zniszczą grę. Dobra. To było dobre. Okej, kolejny bot. Okej, tego się nie spodziewałem. Taka piękna gra. Więc nie pozwólmy umrzeć tej grze. Nie pozwólmy umrzeć grze, która zrodziła tyle youtuberów TF-owych, których dalej oglądamy. Rexis. Można free to play, Michu czasem wstawia odcinek i się go ogląda. Ale to nie jest tak, że a, to wiecie, no.
TF2 martwa gra. Nie. Oglądamy, bo lubimy. Gramy, bo lubimy. Trochę paplaminy jest, ale chyba rozumiecie, o co mi chodzi. Ja kocham TeamFortress2, bo to w sumie była moja pierwsza gra multi. Może dlatego, może po prostu przez to, że ona jest taka fajna. Hello, hello. Może ktoś przywita? Może nie. Widocznie nie. Why? Why you kick me? Teraz to ja nie wiem, o co chodzi. I just say hello and you won't kick me? Why? Afti, why? Nie rozumiem gościa. Pierwszy raz mi się takie coś zdarzyło, że się przywita mi nagle koleś, który nie skikować.
It was like too sensitive, like.
Dobra. No. To było dziwne.
He have three sentries.
Wow. Może sobie zmienię na Soldiera. To może się lepiej pobawimy. Ła. No bo to było złe zagranie. Mogło być lepiej. Uwielbiam to. To był mój chyba pierwszy w nim żal. Próbowałem. Nie wyszło. Ale jeden versus jeden w takim zamkniętym pokoiku. To chyba był zły pomysł. Więc wysyłajcie na różne portale, Facebooki, Twittery. Hashtag savetf2. Może być nawet po prostu napisz, co tam ci się podoba w tej grze.
Czego taka powinna być uratowana. Myśli jakiegoś graffiti, znaczy nie graffiti, grafikę, którą zrobiłeś, fanart. Niech Valve w końcu zauważy. Bo teraz właśnie się zaczęło być głośno o TF. Przez to, że youtuberzy zaczęli w końcu mówić o tym, co się dzieje. No, więc ja też powiedziałem. Boty, jeszcze raz boty, którzy gracze po prostu chcą zniszczyć grę innym, bo im się znudziło. A tak mi się wydaje, że już im się nie znudziło. Nie chodzi już o to nawet. Po prostu chcą jak najbardziej zniszczyć. To było dobre. Bo odrzucił mnie i faną. Wow. Okej, ma wysoką rangę, to się nie dziwię. Umie takie rzeczy. No niestety nie.
He have three turrets.
Shut your bitch ass up.
Yeah. Okay.
The heavy is spy.
What in the actual?
A, ten, który mnie wyrzucił. Znaczy próbował wyrzucić. Czekam. Się przebrał za mnie jeszcze. Thanks, spy.
I come, I kill them all. I come over here, I
Możliwe, niedługo właśnie się pojawi odcinek.
Ah, yes. You're helping me.
Oczywiście vlog.
How do you expect me to kill?
Oczywiście. Vlog. To mówię inaczej. To przecież gdy ja umiem <laughs> z vlogiem grać normalnie, że umiem strzelać i dobijać, strzelać normalnie. Ła.
Oh my god, get the fuck up.
Ła.
No one
Mogę w sumie użyć telefonu. Dobra, zmieniamy postać na randomową. I będzie gruby, dobra. Niech będzie gruby.
XD. Dobra. W kierunku Apokalipsy nawet chodzimy. Tylko właśnie jak mówiłem, <laughs> bo z nich tu chodzi, ale już coraz bardziej się do tego przekonuję, bo coraz mniej mam odcinków, zapas. Próbowałem. A za dużo to ich jest tam. Za dużo. Jak mówię, mam pomysły na nagranie odcinków. Chodzi o fajne miejscówki na mapach, o których nie wiesz. Plus, nie wiem, czy się uda, ale chciałbym z jakimś youtuberem TF-a nagrać jakieś top 10 czapek z to jest co? Top 10 na przykład czapek z warsztatu, na przykład dla szpiega, na przykład dla danej klasy. Zobaczcie, jak to wyjdzie. Ała. Dzięki, Peko. Jeszcze go leczy medyk. Nic wkurza. On schodzę się w ciemno. Tak. Kończymy. O, mam. Skończymy tę rundę. Zagram tę rundę do końca. I chyba skończymy odcinek, bo to miał być krótki, szybki odcinek, żebym szybko zmontował, bo nagrywam w ten sam dzień. A jeszcze mnie czeka dzisiaj rozpoczęcie demo SMP, jak widzieliście ostatnio zwiastun. Po demo znajomy youtuber. To właśnie sobie otworzył serwer, więc tu trochę pogramy tam. Taki fabularny lekko. Vlog, oczywiście. Chociaż myślałem, że zabiję choć ten byk. Ale Jezu. Oby nie spokompowali, oby nie spokompowali. Dajmy się pompować, proszę.
5 minutes later.
No bo w sumie to jest plan. Pójdziemy demonem ze stykami. Ale...
No i jeszcze mnie dominuje, no. Jak tu przejść obojętnie obok takich i iść tam do nich? Nie da się. O fuck. No to exit, no to exit. Fire have Uber. No tak, no tak, no tak, no tak, no tak, no tak, oczywiście, no. Jakby nie inaczej, spawn camp. Jak nie... Trochę nienawidzę. Aha, przenieść tutaj sentry, żebyśmy nie mogli przejść jak najdalej. Aha. Próbowałem. Nie udało się. Ale chyba zniszczyłem tę działkę. Nie popisowo, ale zniszczyłem. Czyli czy... Ci zatańczą tam na spawnie. Dobra, to kończymy odcinek. Do następnego. LL 8, pa!